No i siemano, z tej strony znowu ja, znowu widzimy się na C S G O Skinsie, a oczywiście w tym miejscu mój kodzik, kodzik właśnie TREZIS, daje wam on dwa złote dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do doładowania, totalnie, ale to totalnie za darmo. Stała się dosyć nieprzyjemna sytuacja w moim życiu, aż wam w sumie mogę pokazać. Stało się coś takiego, także myślę, że jest dosyć nieprzyjemnie. Ogólnie skręcony staw skokowy, także kurczę, musicie mi wybaczyć, jak tutaj gdzieś będę rozkojarzony, bo jeszcze troszeczkę pobolewa. Nie przejmujemy się, noga się wyleczy, ważne, żeby tutaj kręcić dzisiaj proficik. W ekwipunku tutaj coś takiego, tutaj na balansie tyle i idziemy sobie coś tutaj oczywiście zakręcić. Oczywiście damy sobie tutaj testowe skrzyneczki na początek odcinka. Damy sobie właśnie coś takiego, damy to na trzy osoby w trybie standardowym i liczmy na to, że tutaj wypadną jakieś rękawiczki albo tutaj właśnie Bowie Knife Autotronika, który tutaj właśnie leci z tej skrzynki. I jak na razie pierwsza nie obdarzyła tutaj, także liczmy na drugą, liczmy na drugą, bo tutaj kurde naprawdę coś pasowałoby dzisiaj przytulić. Niestety nic nie dało, przegrywamy tamtą bitwę. Yy, I wiecie co, ja bym zrobił w ogóle coś takiego. Wiem, że troszeczkę ryzykownie, ale ogólnie no kurczę pasuje tutaj coś się wzbogacić. I oczywiście musimy sobie również popróbować właśnie takich bitewek kurczę tutaj bardziej ryzykownych, które mogą nam na samym początku przynieść profit. Jak nie przyniosą, to będzie... Dobra, i powiedzcie mi, jak ja mam nie otwierać tych naklejek, jak tutaj z bitwy za trzysta czterdzieści pięć złotych potrafi spaść jedenaście dwanaście tysięcy, nie? Jak tego nie otwierać, kuźwa, powiedzcie mi. Mimo że ostatnio obrażona jest skrzyneczka i nie daje w ogóle, no właśnie tak jak teraz. Dam jej jeszcze ostatnią szansę. Ale to jest ostatnia, naprawdę, przysięgam. Pa, proszę, przegrałem to. Kurna, ja pierdzielę. Patrzcie, jak ona chce dać, nie? Patrzcie, jak ona chce dać, dam to na dwóch. Ostatni raz to jest, przysięgam. Dobra, idziemy sobie z niej. No szyb-, szybko tutaj głupio sobie tutaj rozegraliśmy, ale zapomniałem, że tutaj jest jeszcze gloczek zalokowany, także spoko, że chociaż to jest jeszcze. Jeszcze mamy sześćdziesiąt tysięcy punktów. Także weźmiemy sobie tą ławówkę za pięćdziesiąt dwa. Sprzedajemy sobie ją i jeszcze mamy w sumie tysiąc siedemset złotych. I kurde, chyba damy jej jeszcze jedną szansę, nie? Tryb standardowy na trzy osoby i to jest szansa, kurde, ostateczna tutaj dla tej skrzynki. Następna dopiero będzie w kolejnym odcinku, także no, co tutaj wam powiem. Tutaj gościu z YouTube'a wbił sobie Isaę, także pozdrawiam cię tutaj fakersikiem. No i ogólnie no dramat, nie? Dramat. Aha, sto dziesięć tysięcy punktów dostaliśmy teraz. Także spoko, dokupimy sobie tutaj. Jeszcze mamy czterdzieści trzy tysiące. Yy, no i co, no i co, tutaj sobie to sprzedamy, także ogólnie no profitowo w miarę wyszły, wyszła ta bitewka, ale damy sobie, kurde, uwziąłem się na tą skrzynkę, ostatni raz wydaję, ale to jest ostatni raz, przysięgam, już daję sobie spokój, odchodzę od tej skrzynki, po, w, no i jeszcze się tak kusiłem szczerze, nie, jeszcze się tak łasiłem, ale jeszcze mogę sobie zaufać jednej skrzynce i tutaj jak już to nie odda, to będziemy musieli się martwić, naprawdę. Oby tutaj jakiś serpencik spadł, nie? Oj, Underrock, Jetset, o, dobra, ja już myślałem, że dałem tryb standardowy, elegancko, dwa tysiące. I tutaj, kurde, no, skrzyneczka ze stickerem, jestem przekonany, że jedna chociaż musi spaść. Bankowo spada tutaj. Pa, już jest kosa, ten musi tylko teraz nadgonić, proszę cię, nadgoń, chłopie. Nadgoń, kurwa, traf tutaj coś.
Już, już, już mi prze, prze, przeszła cała chętka na tą bitwę. Oj, dupa. No i dupa, w żadnym trybie znowu tego nie wygrał. Ale patrzcie to. Idziemy to sprzedać wszystko. Mamy dalej dwójeczkę, to jest normalnie magia, bo zaczynaliśmy z dwójką, mamy dalej dwójkę. Patrzcie na cenę skrzynek. Praktycznie jest to samo, a tutaj maksymalny drop to jest dwa tysiące sześćset. O, nie żałuję wcale. Właśnie, nie żałuję. Zarąbiście, że tutaj właśnie wybrałem tą skrzyneczkę. Jest elegancka. <laughs> To będzie szybki temat, nie? A, jeszcze jest cztery procent long dog. Patrzcie. Aha, to jest underdog, nie? Dobra, także przejebałem. Ach. Sprzedaję sobie oczywiście znowu wszystko i mamy, kurde, w ten magiczny oto sposób nagle cztery tysiące, także o dziwo jest nawet profit. I nie odpuszczę tej skrzynce. I do, jestem w stanie nawet sobie dołożyć teraz tak. Jestem w stanie dołożyć sobie takiego Royala, zaraz po niej. Tryb standardowy tym razem. I obczajcie sobie temacik. Jak to przejebie, to znowu będę na punkcie wyjściowym odcinka. Asax sobie dołączył, także Asax tutaj proszę cię nie traf nic. No kurde, no ta, ta, ten, ta, ta skrzynka to jest jakaś zbagowana, nie? Z, z tym stickerem. Proszę. Ej, to chyba dobrze. Jo! Zajebiście, zajebiście dała. trzy tysiące mamy. Patrzcie na to, jak tutaj szybko idziemy do góry. Elegancko jest. Może coś tutaj zaraz spadnie dużego. Mam, mając na myśli, że coś tutaj spadnie dużego, wybrałem sobie tą oto skrzyneczkę Steampunk. Tutaj jest Knight do trafienia za szesnaście koła. Daję to sobie na cztery osoby w przerwie. I tutaj miejmy nadzieję, że jedna osoba trafi tutaj takiego Knighta. Jest! No jest jeden! Patrzcie to! Jeszcze tutaj jest za tysiaka. Co się tutaj w ogóle dzieje? Po cztery koła. Mua. Pa! siedem tutaj już mamy. Elegancko. Naprawdę jest kurde zarąbiście. Dobra, ja dał sobie coś takiego na trzech w underdogu. Patrzcie to. I jeszcze to wygrywam i jestem już zadowolony w tym odcinku. O tak, prima sort jest, nie? No i co? Kurde. Prima, prima, prima sort. Naprawdę, co tutaj się dzieje w tym odcinku, to jest naprawdę, kurde, niepojęte. Idzie, kurde, naprawdę szokująco dobrze. Nie mogłem odpuścić. Wyświetliła mi się tutaj bitewka w Jesterze. Jak zawsze jestem tutaj chętny spróbować. No tutaj już mnie to nie pociesza, bo ziomek trafił Factory New yy, Glocka za sześćset trzydzieści złotych. No i tutaj drogą naklejkę jeszcze dostał. A dobra, do, du do dupy, to już mi się nie chce, nie? Patrzcie, co on trafia w ogóle. Patrzcie, co ja trafiam, patrzcie w prawo na moje dropy, a patrzcie na lewo, nie? Do dupy, aż gościu bitwę zrobił, nie? Kurde, mamy dwa i pół koła. I ja bym, wiecie co, ja bym tutaj puścił ryzyko teraz. Puściłem tutaj ryzyko, ale puściłem takie właśnie skrzyneczki, których za bardzo ja nie otwieram. A wiecie co, patrzcie to. I znowu ja cię ocyrkolę, Asax, patrzcie, oni tutaj na prawo trafiają magiczne rzeczy. Ej, nie! Kurna! Prawie to miałem. Ja pierdzielę, bot Adrian to jest bot do kasacji na ten moment. Dobra, dołączam znowu do tego gościa, który mnie tutaj zdymał wcześniej. No i proszę, weź tutaj zapłać coś, no. No niby droga naklejka, ale nawet ze skrzynki nie zwróciła.
Jest nóż, jest nóż, proszę drogi. dwa siedemset, elegancko. Patrzcie, co dzisiaj, kurde, tutaj się pokazuje. I proszę nie. No i jeszcze podbił. No. Kurde, cztery koła. Ale jest przewrotny ten odcinek. Coś tu tutaj trzeba zawalić konkretniaka. Dobra, robię teraz bitewkę crazy, nie? Daję trzy te skrzyneczki, daję tą, damy sobie jeszcze trofi, daję to na dwóch w trybie standardowym i liczmy na to, że tutaj spada kosa za sto dwadzieścia tysięcy. Jeszcze nie widziałem takiego widoku tutaj. Asax znowu tutaj wchodzi na dogrywkę, także kurde, Asax, nie zdziw mnie teraz, proszę cię, ja tutaj muszę wygrywać dzisiaj, ja tutaj dzisiaj jestem s-, postawiony do tego w jednym celu. Proszę cię. Ja pierdzielę, ale kał-, kałowisko leci, nie? dwadzieścia dziewięć groszy, tutaj trzydzieści cztery. No weź daj kosę. Ej, dwie dało, proszę, która droższa? No jego, kurde, ale dało gówno. Już myślałem, że tutaj da coś dobrego. Nie? Hydroponika, hydroponika. I jest! Nie zdziw mnie tutaj. Ja, jest, ale zajebiście. Puh, ale dzisiaj odcineczek. piętnaście koła mam w balansie. Co się dzisiaj, kurna, podziało? Robię ostatnią bitwę w tym odcinku i to zrobię taką grubą bitwę za piątkę. Tutaj, kurde, przez dłuższy czas naprawdę nie, nie mogliśmy tutaj nic wygrać, także dzisiaj, kurde, naprawdę już sobie pozwalam i puszczam coś takiego w trybie tutaj standardowym. I to jest bitwa, kurde, tutaj spada naprawdę milion czeskich rubli. Tu, kurde, patrzcie, jakie tutaj skiny lecą. Nawet jest hold na czterech procentach tutaj za trzydzieści tysięcy prawie, dwadzieścia pięć. I pierwsza skrzynka już nie dała nic, także już mnie brzuch zaczyna boleć. Druga, o Jezu, źle się dzieje, źle się dzieje w tej bitwie, tu będzie chyba nic. Będzie pusta bitwa. Weź tu zapłać, kurde, jedną kosą. To już to mogło zostać, no, no, no. Pa, ja to teraz wrzucam. Fu. No ja pierdzielę, patrzcie, do bitwa piątka, ja mam normalnie sto siedemdziesiąt złotych? Co to ma być? Pff, ale kasztanowisko poleciało, ty, normalnie to ja tak się z wami nie rozstanę, nie? I ta bitwa idzie dalej na dwie osoby, tylko tym razem w trybie underdog. I tutaj proszę, żeby mi nic nie dało, bo to jest wóz albo przewóz tego odcinka. Niby dalej jest profit, bo tutaj nam zostało, popatrzcie, kurde, sześćset złotych, tam jeszcze mamy sześć z groszem. Także naprawdę to też już tu mogło zostać, kurde. Yy, także naprawdę i tak jest odcinek udany. Ja nie wiem, co zrobić, że ta skrzynka zaczęła mi w-, znowu dawać, tak jak kiedyś. Żabę trafił. No to żaba to w sumie nic mnie nie pociesza, bo tutaj bitwa cztery koła. No weź tu, ja też żabę trafiłem. Bo Adrian, bo tutaj my się nie lubimy. Ja pierdolę, my się nie lubimy. My się nie lubimy. My się nie lubimy, naprawdę. Ja! My się tak nie lubimy, że ja cię normalnie tak nie lubię, że po prostu ma, mam cię dość, nie? Dobra, jakby to jeszcze tu zostało i tu by mu wypadła hydroponika, to by-, bym to mógł wygrać, ale tak to już, dobra, nie lubimy się. Patrzcie, trzynaście koła trafiłem, nie? Yy, no co wam powiem, no muszę coś takiego tutaj uczynić, ale nie gram tutaj za fulla. Co widzowie? Wóz albo przewóz, no kurde, co wam powiem, ja tutaj chcę wam zrobić coś fajnego do oglądania, także na, pre-, na pewno tutaj będziemy próbować, będziemy cały czas próbować, aż tutaj będziemy, ja pierdzielę, patrzcie jak te naklejki tutaj się pokazują w ogóle.
Cały czas próbuję wam tu pokazywać fajne rzeczy. Yy, I kurczę, no staram się, ostatnio w ogóle tutaj mi nie płaci stronka, no ale tutaj próbuję to zmienić, jak widzicie. <laughs> I tutaj to, to właśnie przekreśliło moje plany, to przekreśliło moje marzenia w tym momencie, naprawdę, nie? To, to było tak jak grom z nieba, nie? Jeb, spadła naklejka i tyle, kreska, nie? Ściana. <laughs> Ja pierdzielę. No weź im tu zapłać czymś dużym, albo tutaj im daj hole po prawej stronie, bo to tak nie może być, no. Ta skrzynka tutaj mi poka- pokazuje mi właśnie w ten sposób. Ja pierdzielę, kałach też nic nie dał. No to muszę dwa hole spaść, no innego rozwiązania nie widzę. Żaden, żaden nie spadł. Także, yy, no co wam widzowie powiem, no ogólnie kasztanisko, zrobię ostatnią bitwę w tym odcinku. I tutaj zobaczę, może mi skrzynka wybaczy, jak mi wybaczy, to, to mi wybaczy, jak nie, no to nie, no i będzie tyle, nie. Pięć skrzynek tutaj jeszcze ze stickerem Howla. Tutaj już mogło zostać po prawej stronie. Żabę tutaj sobie Asak trafił. Ty, no nie rób se jaj, że tutaj nic nie spadnie. Oj, Boziu, Boziu, Boziu. No i ja też żabę trafiłem, także Boterem musi tutaj ucelować teraz coś dobrego. Pff, no i tutaj tak naprawdę to teraz w sumie tylko Fate ratuje. No i przegrałem. Ech. Niestety, niestety dzisiaj nie ma widowiska. Było przez chwilę, ale tutaj macie aktywne dalej dwa konkursiki. I tutaj jak widzicie ziomek sobie przytulił emeczkę pierwszego tutaj o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt. I co, gratulacje tutaj dla tego użytkownika właśnie, jeszcze cały czas wisi koska, cały czas wisi sobie tutaj kałaszek. Także co, nie przedłużam, widzimy się jutro o piętnastej i strzałeczka.